Dzień dobry! Witamy serdecznie
Dzień dobry, witamy serdecznie w gorącym podcaście.
w Twojej okolicy.
Dzisiaj długo wyczekiwany odcinek około studencki i będziemy czytały wasze historie nadesłane.
Mieliśmy drobną, e, drobną obsuwę z racji problemów technicznych, bo nagraliśmy na odległości i były szumy, więc musimy to nagrywać jeszcze raz. E, no, więc przepraszamy osoby, które wysłały nam swoje historie, że musieliście czekać aż tak długo.
Dziękujemy w ogóle wszystkim za nadesłanie nam swoich historii. Bardzo to myślę obie doceniamy, bo, doceniamy, bo to są mocno osobiste przeżycia naszych słuchaczy, więc no dziękujemy za to, że poczuliście się na tyle komfortowo w tej przestrzeni, którą tworzymy na podcaście, żeby się właśnie z nami tym wszystkim podzielić.
No, to jest bardzo miłe i teraz podzielimy się razem, z, pu, podzielimy się, o Jezus, umknęła mi myśl.
Przeczytamy dzisiaj trzy historie i może ja zacznę. Ja tutaj muszę wyautować, kto jest autorem tej historii. Autorką jest moja przyjaciółka. Ona się będzie tutaj odwoływała troszeczkę do mnie i przez to, że przez chwilę razem studiowałyśmy, no to miałyśmy podobne doświadczenia i też w podobnym momencie się zastanawiałyśmy nad rzuceniem studiów. To co? Czytam?
Czytaj.
Czytam. Okej. Rzucanie studiów było bardzo ciężkie, bo mam ogromny problem z tym, co ludzie powiedzą i podążaniem za tym, co ogół uważa za dobre. Bardzo cenię sobie również zdanie mojej mamy, bo jest ważną osobą w moim życiu. Pamiętam, że kiedy chciałam rzucić biotechnologię, którą studiowałam miesiąc, mojej mamie się to bardzo nie podobało. Słyszałam, że jak to zrobić sobie rok przerwy, będę rok do tyłu i nie wrócę już na studia, bo wyjdę z tego przysłowiowego obiegu. Ale pamiętam, że jedyne, czym mnie bardzo zdziwiła moja mama, czy jej mama, to to, że nie była jakaś wkurzona w tamtej sytuacji, tylko powiedziała swoje zdanie, że jest przeciwne. Ale dała mi również do zrozumienia, że to jest moja decyzja. Długo biłam się z myślami, co zrobić, ale każde kolejne zajęcia sprawiały, że wiedziałam, że w ogóle nie zdam tych studiów, nie zdam sesji. Będę musiała wywalić masę kasy na korki, na przedmioty, których nie da się po prostu zaliczyć, a które będą się ciągnęły za mną przez całe studia, które nie są zupełnie w moim klimacie. Wtedy stwierdziłam, że chyba lepiej dać sobie spokój, że rok przerwy to nie jest koniec świata. Tym bardziej, że jestem po liceum, a są osoby, które ukończyły technikum i mają ten rok, powiedzmy, w cudzysłowie, do tyłu. Poza tym można studiować w każdym wieku. To prawda, można studiować w każdym wieku i nawet jedną z wiadomości, którą dostałyśmy po opublikowaniu tego odcinka o rzucaniu studiów była, była taka wiadomość, że nasz słuchacz chciał zacząć studia przed trzydziestką, więc no może w takim troszeczkę mniej standardowym wieku. Ale myślimy, że, że to super, że naprawdę można studiować w każdym wieku, jeżeli się tylko ma takie chęci i możliwości.
No, moja mama studiowała w wieku pięćdziesięciu paru lat i była w jednej ławce z moją siostrą, więc to też było dosyć zabawne, że, że razem się wspierały, razem chodziły na sesje, pisały prace licencjackie, potem pisały prace magisterskie, więc jeśli ktoś ma naprawdę ochotę i chce się rozwijać, to, to jakby świat stoi otworem i jest teraz bardzo dużo możliwości, które można wykorzystać.
To co, kontynuuję historię?
Mhm.
Okej. Myślę, że gdzieś to, że ty, Monia, rzucałaś studia, na pewno było dla mnie jakieś pokrzepiające. Dzięki temu było to dla mnie dużo łatwiejsze. Dużym wsparciem w tym momencie była też dla mnie przełożona z mojej ówczesnej pracy, bo mogłam porozmawiać z osobą, która nie jest w moim wieku, ma już jakieś przejścia życiowe za sobą. I to ona upewniła mnie w tym, że jeżeli tego nie czuję, to to naprawdę nie ma sensu, żeby iść w to dalej, a rok to też nie jest jakaś masa czasu. Ja miałam takie samo, jakby czułam się dokładnie tak samo w tamtym momencie, kiedy ja się zastanawiałam, czy rzucić studia, czy nie, że dla mnie ten rok przerwy to, to był jakiś dramat. Właśnie przez to, że się tak trochę porównywałam z, z moimi rówieśnikami, którzy już byli na studiach i im się podobało, więc myślałam, że o kurczę, oni skończą studia, a ja będę właśnie ten taki rok do tyłu, rok za nimi. Ale wydaje mi się, że warto zaznaczyć, że tak naprawdę każdy idzie swoją własną ścieżką, każdy ma zupełnie inne potrzeby, inne pragnienia, inne przeżycia, inne doświadczenia, więc takie porównywanie się tylko i wyłącznie na podstawie tego, że macie tyle samo lat, no nie ma sensu. Każdy jest na swojej takiej własnej ścieżce życiowej.
No i też tak naprawdę ten rok nie zmienia jakoś w perspektywie całego życia, to ten rok naprawdę nie zmienia nic.
To prawda.
Że lepiej nawet sobie, trochę, trochę to jest takie dziwne w, w, w polskiej kulturze, że od razu, że, że jest takie przeświadczenie, że o nie, zrobisz sobie rok przerwy, to już nigdy nie wrócisz na studia, to już w ogóle cała kariera przekreślona, no bo jak to tak, jak to sobie robić przerwę, to, to nie można, to, to zacząłeś, to już to skończ i się przemęcz na tym. I to jest trochę bez sensu, bo czasami po tym liceum naprawdę nie wiesz do końca, co chcesz robić i czy to jest dobra decyzja, czy to jest zła decyzja. A jeszcze mając z tyłu głowy tą presję, że musisz podjąć pierwszą decyzję, która będzie super i musisz to kontynuować, to może być naprawdę dla niektórych ciężkie.
Prawda. Mogę ci e, powiedzieć, teraz mi się przypomniało, że w Szwecji jest bardzo popularne to, żeby właśnie robić sobie taki rok przerwy, gap year, po y, ukończeniu no, liceum, żeby się w ogóle zastanowić, czy, czy chce się iść na studia i w ogóle co się chce w życiu robić. To jest taki rok, że dużo młodych ludzi podróżuje i po prostu, no nie wiem, doświadcza życia i z niego korzysta. Też wydaje mi się, że czynnikiem, który przyczynia się do tego, że ludzie biorą sobie tak często ten rok przerwy w Szwecji, jest to, że tam jednak studia no, są płatne. Więc to jest, powiedzmy, dużo, dużo poważniejsza decyzja, tak? No bo jednak jak decydujesz się na, na jakiś kierunek, no to wiąże się z tym to, że będziesz musiał płacić.
Ja tutaj to widzę bardzo na projekcie, jak, jak właśnie są ludzie, którzy mają po osiemnaście dziewiętnaście lat i dopiero co skończyli liceum i, i robią ten projekt też zagraniczny. I rozmawiałam właśnie ostatnio z dziewczyną z Japonii i ona mi powiedziała, że ten rok tak dużo jej zmienił w tym, co ona chce dalej robić i co ona chce studiować i jak ona patrzy na niektóre sprawy i że właśnie to doświadczenie takiej międzykulturowości bardzo dużo jej dało i bardzo ją otworzyło i że podjęłaby zupełnie inne decyzje, nie biorąc tego roku przerwy i, i nie, nie doświadczając tego, tego całego projektu.
No czyli myślę, że od nas możemy powiedzieć, że weźcie trochę czasu dla siebie, żeby przemyśleć wszystko na spokojnie.
I że też to nie jest jakiś wyścig, że, że nie wiem, że ktoś będzie mieć rok więcej doświadczenia niż ty i to już przekreśla całą twoją przyszłą karierę.
Mhm. To wracamy do naszej historii i już takie podsumowanie. Rzucanie studiów było w top dziesięć moich najtrudniejszych decyzji życiowych. O tyle dobrze wspominam ten wybór, bo wszystko dobrze się zakończyło. Jestem teraz na studiach, które zdecydowanie bardziej czuję. Myślę, że to była jedna z pierwszych decyzji, jakie podjęłam, która jest w stu procentach podjęta samodzielnie, w zgodzie z głosem serca, bez kierowania się tym, co na przykład uważa moja mama. Trochę jakbym jej wręcz chciała udowodnić, że hej, wróciłam na studia, czyli doszłam do swojego celu wbrew twoich obaw, mamo. Rozumiem, że to wszystko wynikało z jej troski i innego spojrzenia na tą sytuację. Nie czułam się również sama z tą decyzją przez to, że razem się nad tym zastanawiałyśmy. Poza tym miałam w głowie jakiś plan na to, co później. To był moment, w którym poczułam, że potrafię zacząć walczyć gdzieś o siebie. I myślę, że to jest bardzo, bardzo fajne podsumowanie.
Bardzo budujące. Może to też wpłynąć na taką, takie poczucie sprawczości i na takie poczucie pewności siebie, że podjąłeś jakąś decyzję, była ona w jakiś sposób ryzykowna, ale zyskałeś na tej decyzji koniec końców i podejmując kolejne życiowe decyzje, będziesz mieć z tyłu głowy, że okej, tamtym razem się udało, to dlaczego teraz miałoby się nie udać?
No tak, i też możesz sobie, y, może dzięki temu mieć większe zaufanie do samego siebie, że wiesz, co jest dla ciebie dobre. Tak więc dziękujemy za historię numer jeden.
Teraz przechodzimy do historii numer dwa. Jest, jest bardzo taka osobista i dosyć długa, więc jakbyś Monia chciała coś dodać, to, to zapraszam.
Dobra.
Więc zaczynam.
Moja historia rzucania studiów, która mam nadzieję, mam nadzieję nie zatoczy koła niebawem. Na moje pierwsze studia wybrałam się na krakowski A W F, na kierunek fizjoterapia, dokładnie sześć lat temu. W liceum mimo profilu matematyczno-fizycznego i zdolności analitycznych stwierdziłam, że chciałabym pracować ze sportowcami. Od razu na myśl nasunęła mi się fizjoterapia i jej bardzo wąski obraz, ograniczony do środowiska sportu zawodowego. Zaraz po rozpoczęciu studiów moja wizja, którą stworzyłam sobie w głowie, została dosyć brutalnie zweryfikowana. To, co chciałam osiągnąć, było odległym punktem w całym procesie edukacji, do którego mogłam dojść dopiero na ostatnim roku studiów magisterskich. Najpierw musiałam przebrnąć przez masę przedmiotów zupełnie na ówczesny moment niezgodnych z moimi zainteresowaniami, na które nie byłam przygotowana ani wiedzowo, ani mentalnie. Jako osoba ambitna chciałam osiągnąć postawiony sobie cel. Zaczęłam uczyć się wstecz, aby zdobyć podstawy, które powinnam już mieć i na bieżąco praktycznie z każdego przedmiotu. Nie zauważyłam, jak bardzo zaczęło robić się to destrukcyjne. Zerwane noce, wyrzekanie się życiowych pasji, odczuwanie ciągłego zmęczenia, narastająca frustracja mimo dobrych wyników w nauce. Do tego pierwsze praktyki w szpitalu, a jest to miejsce, które wzbudza we mnie lęk i paraliż. Warto zaznaczyć, że studiowałam daleko od domu. Zawsze byłam zżyta z rodzicami i nagle zabrakło mi tej ostoi. Osób, które będą obok i powiedzą, że mi się uda, że to wszystko ma sens. Efekt? Poszłam do dziekanatu zakończyć ten etap, zupełnie wykończona. Pani z dziekanatu nie mogła uwierzyć, że osoba z takimi ocenami rezygnuje, a ja nie chciałam już dłużej tak żyć. Stwierdziłam, że to nie moja bajka. Decyzja była na tamten dzień, wydawałoby się prosta, do podjęcia. Zrobiłam to, no i wróciłam do domu. I nagle pojawiło się przeokrutne pytanie, co teraz? No i to też się powtarza w tych historiach, czy to, czy to podczas rozmowy z Natanielem, czy to w naszych, że jak już się podejmie tą decyzję, to trochę tracisz grunt pod nogami, bo wszystko było jakby ustalone, wiedziałeś, że ta trasa będzie wyglądała tak i tak i nagle jest zwrot akcji, nie wiadomo czego się złapać, bo twoi znajomi są w tym czasie w pracy albo w szkole, twoja rodzina to samo, a ty straciłeś grunt i nie wiadomo.
Decyzja o studiowaniu to jest taka rzecz, no, która już ci nakreśla twoje wyobrażenia na temat, no, przynajmniej kilku najbliższych lat. Więc w momencie, kiedy okazuje się, że twoje wyobrażenia są zupełnie nieadekwatne z, z rzeczywistością, no ciężko jest się w tym tak na początku odnaleźć.
Okej, czytam dalej. Cały mój światopogląd runął. Przez dwa lata wmawiałam sobie, że to właśnie chcę robić w życiu. I w jednym momencie wszystko straciło sens. Moje poczucie własnej wartości spadło poniżej zera. Niestety zawsze było niskie. Czułam się okropnie, jakbym przegrała najważniejszy bieg w życiu. Nie mogłam pogodzić się z tą porażką. Dzisiaj wiem, że nie była to porażka, a doświadczenie, z którego trzeba było wyciągnąć wnioski, ale do tego stanu musiałam dotrzeć. Wróćmy zatem do pytania, co teraz?
Najpierw miałam podjąć studia francuskojęzyczne w Łodzi. Wybrałam jednak kierunek w, w Toruniu, matematykę w finansach i ekonomii. Stwierdziłam, że matematyka zawsze była moim konikiem i po studiach mogę śmiało realizować moją życiową pasję, jaką jest fitness w połączeniu z byciem korepetytorem matematyki lub nauczycielem wykładowcą. Tak naprawdę to był wybór typu ucieczka do czegoś, co umiem. Nieprzemyślany, na szybko, z presją, że osoba z czerwonym paskiem na świadectwie nie ukończy żadnych, żadnych studiów. Presja nałożona we własnej głowie, bo mój tata zawsze mi powtarzał, że za dużo się uczę i mogę się w tym zatracić. Miał rację, ale to akurat inna historia, czemu tak w ogóle w moim życiu się zadziało. Tego rodzaju decyzja nie przyniosła po raz kolejny nic dobrego. Trafiłam na studia, gdzie więcej pisałam elaboratów i rozwiązywałam zadania z nieskończonych macierzy, niż zajmowałam się czystą matematyką, jaką uwielbiam. Nie odpoczęłam przed studiami, pojechałam z wykończonym ciałem, z umysłem, zrezygnowana, zasypiająca z wykończenia na wykładach. Efekt? Po raz kolejny rzucenie studiów. Musiałam znaleźć w sobie odwagę, żeby odpocząć. Chociaż znowu potraktowałam to jako porażkę, to tym razem postanowiłam, że zrobię coś pożytecznego.
Myślę, że w tym momencie naprawdę brawo dla autorki tej historii, że zdecydowała się zwolnić na chwilę, bo po prostu czuła, że tego potrzebuje.
No i też to były drugie studia, więc tym bardziej ta presja była jeszcze większa.
Ale tak jak ona pisała, to była taka presja bardziej wywierana przez nią samą, tak?
Tak, tak, tak.
A nie przez otoczenie.
Przez jakby własne ambicje i własną głowę.
Też wydaje mi się, że mimo że ona tutaj zaznacza, że rodzice nie wybierali, nie wywierali na nią presji, to jednak sam fakt tego, że masz dobre stopnie w szkole, czerwony pasek, jesteś tą taką prymuską, to jednak też kreuje pewnego rodzaju oczekiwania innych względem siebie, czy tego chcesz, czy nie. Że faktycznie jak to osoba, która się tak świetnie uczy, nie idzie na studia, no halo, coś tutaj nie gra.
I wiesz, i też to, że, że to nie, to nie jest, to nie było tak, że ona po prostu nie mogła zdać egzaminów i dlatego rezygnowała ze studiów. Tylko to było tak, że było dla niej to super wykończające, żeby mieć te super oceny na tych studiach i dlatego zrezygnowała, bo była wykończona fizycznie. Więc myślę, że to jest zupełnie inna sytuacja, że ty sobie nie dajesz rady na studiach i je rzucasz, niż jesteś dobrym studentem, ale po prostu wiesz, że za dużo ciebie to kosztuje.
Tak, to prawda, ale to też jest ważne, żeby wiedzieć, yy, kiedy jest ten moment, że no jednak to jest dla ciebie za dużo. Wydaje mi się, że to trochę brzmi jak takie wypalenie w pewnym stopniu.
Mm.
Że, że już po prostu nie dajesz nawet fizycznie rady.
Czytam dalej. Zaczęłam pracować jako instruktor fitness. Wróciłam do mojej pasji po ponadrocznej przerwie. Poświęciłam się pracy z ludźmi, doszkalaniu się z tej dziedziny, która naprawdę bardzo mnie interesuje. Miałam więcej czasu na przemyślenie, co chcę robić. Obrałam fitness jako drogę, a studia chciałam skończyć, żeby mieć papier. Taki plan B na życie, na wypadek, gdyby zdarzyła się kontuzja wykluczająca mnie z zawodu czy z innego tego typu zdarzenia. Poszłam studiować inżynierię po francusku. Od razu po zmianie mie- miejsca zamieszkania poszukałam pracy jako instruktor. Warto nadmienić, że w Krakowie też to robiłam, ale jako osoba świeżo po kursie ciężko było mi znaleźć zatrudnienie. W Łodzi znalazłam je od razu, ponieważ miałam już jakieś zaplecze przepracowanych lat. Bardzo mi to pomogło psychicznie. Pomimo późnego wracania do mieszkania, czułam, że robię to, co uwielbiam, a kształcę się dodatkowo. Studia w Łodzi także nie spełniły moich oczekiwań. Jeżeli sama nie nauczyłam się francuskiego w zaciszu domowym, to nie miałam co liczyć na duży rozwój językowy na polskiej uczelni. Nie chcę generalizować, ale niestety większość wykładowców stanowili Polacy, którzy nie mieli zbytnio motywacji do używania francuskiego przy małej grupie studentów. Ponadto było bardzo ogólnie. Nie pogłębiało to mojej wiedzy z żadnej dziedziny, studia raczej skupiały się na dostarczaniu bazowej wiedzy z wielu dyscyplin. Wymiana międzynarodowa pozwoliła mi zdobyć większe kompetencje językowe, ale i nie tylko. Poprzez specyficzną sytuację, w jakiej się znalazłam, pozwoliła mi delikatnie uwierzyć we własną moc sprawczą, w to, że mam jakąś wartość. Chociaż ciężko je przeżyłam i fizycznie, i psychicznie, to uważam, że było to moment, na którym dopiero utwierdził mnie w tym, co chcę robić w życiu. Dziś wiem, że kocham fitness i pracę z ludźmi oraz ich ciałem, ale także psychiką. Chcę nieść im pomoc, to mój cel. Wiem, dzisiaj wiem, co to fizjoterapia, z czym się wiąże. Dlatego wracam na studia zaoczne. Będę pracować jako instruktor, dokształcać się w tej kwestii. Mam kilka marzeń, które mam nadzieję kiedyś zostaną rzeczywistością. Będę dalej udzielała korepetycji, ale chcę też zostać fizjoterapeutą z krwi i kości, zaangażowanym, oddającym serducho swojej pracy. Trwało to sześć lat, żeby znaleźć cel zawodowy. Czy są to lata stracone? Może ktoś powie, że tak, bo ja też tak myślałam. Ale dzisiaj wiem, że nie. Wszystko to było potrzebne. Te wszystkie doświadczenia, nieporażki doprowadziły mnie do momentu, w którym chcę podjąć walkę o lepszą przyszłość. Chcę zmienić myślenie na bardziej pozytywne. Wszystkie zmiany są dosyć ciężkie dla mnie, ale małymi krokami do przodu wierzę, że skończę fizjoterapię i będę mogła nieść pomoc innym. Warto też napisać, że to poszukiwanie własnej drogi było możliwe dzięki wielu wspaniałym osobom, które znalazły się na mojej drodze. Znajomym, trenerom, ale przede wszystkim rodzicom, bo oni zawsze mnie wspierali. Chociaż wiem, że się martwili i martwią i chcą dla mnie jak najlepiej, to zawsze uszanowali moją decyzję, nigdy nie odwrócili się ode mnie, zawsze mi pomogli i nauczyli mnie wartości, za które jestem im wdzięczna. Nie jestem ideałem, mam swoje grzechy, ale dzięki nim i ich wsparciu wiem, że tym razem się uda.
O, to jest super historia. I zwłaszcza ta końcówka pokazuje, jak bardzo ważne jest, żeby mieć jakiś system taki bezpieczeństwa w swoim życiu. Tutaj autorka tej historii zwraca uwagę na, na, na wsparcie ze strony bliskich i także
Takie posiadanie pasji, które było dla niej trochę spadochronem w tej sytuacji. Że miała jakieś oparcie, że, że w tych wszystkich zmianach miała coś stałego, czyli swoją pasję i rodzinę.
ja myślę, że życzymy bardzo dużo powodzenia w przyszłej karierze fizjoterapeutki.
I czekamy na, na jakiś update życiowy za parę lat po skończeniu.
O Jezu, tak! Boże, to by było tak super. Ja bym bardzo się chciała dowiedzieć, co będzie dalej.
Ale żeby nie było tak, że tylko wszyscy mówią o rzucaniu studiów, mamy tutaj kompletnie e, głos w opozycji o nierzucaniu studiów i o tym, e, że można skończyć studia, nie robić do końca tego, co, co się studiowało, ale że to ma jednak dużą wartość.
Ciekawy take na cały ten temat rzucania studiów czy, czy studiowania tak ogólnie.
Wybierając studia, szukałem najtrudniejszych, jakie tylko mogły być, bo wiedziałem, że jestem leniwym, jednym z tych zdolnych, ale leniwych. W podstawówce pani od matematyki, nauczycielka starej daty, mówiła, że przez to, że, mnie, że nie jestem bity w domu. No cóż.
O Boże, nie, nie, nie. Mm, tacy ludzie nie powinni uczyć w szkole.
<laughs> No cóż, tak było. Ale jakieś książki w kangurach matematycznych wygrywałem. Poszedłem na mechanikę. I nie było to coś, co chciałem robić w życiu. Dużo myślałem o rzuceniu tych studiów, ale po pierwsze wjechały mi na ambicje, a po drugie wiedziałem, że się namęczyłem i szkoda mi było tego zaprzepaścić. Szczególnie, że taki kryzys miałem na drugim roku jakoś pod koniec, więc wizja Erasmusa była na tyle namacalna, że motywowała mnie do kontynuowania. A po Erasmusie nie warto było już rzucać, bo został już tylko rok, z czego pół napisanie pracy. I tak stałem się inżynierem mechaniki, wiedząc, że w życiu nie będę nic konstruował. Ale nie uważam, że nie było warto. Po pierwsze, I F E uczy bardzo dużo rzeczy miękkich. Jest to świetne przygotowanie do bycia, przy, do bycia menadżerem w przyszłości. Po drugie, jak przetrwałem cztery semestry matematyki i dałem radę się jej nauczyć, to wszystkiego jestem w stanie się nauczyć. Na drugi stopień poszedłem bardziej w moim kierunku zainteresowań, bo było to zarządzanie. Były to studia nieporównywalnie łatwiejsze i przyjemniejsze niż mechanika. Nie wiem jednak, czy aż tyle można było z nich wynieść. Pewnie nie. Pomimo tego, że to już robiłem dla siebie. Chodziło mi trochę o to, że jesteśmy leniwi jako ludzie. I żeby się rozwijać, potrzebujemy popchnięcia. Wydaje mi się, że może około dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego roku życia dojrzewamy do chęci samorozwoju, ale wcześniej po maturze to są z nas straszne leniuszki, które same z siebie nie zabiorą się do roboty. Oczywiście generalizuję, ale pracując po maturze fizycznie, było to dla mnie super i pewnie gdyby nie studia, to zatrzymałbym się na tym etapie.
Wydaje mi się, że mm, ja się nie zgadzam z tym, że wszyscy to leniuszki zaraz po skończeniu liceum. To jest bardzo indywidualna kwestia, ale na pewno są takie osoby, które potrzebują jakiegoś takiego mm, popchnięcia czy takiej odrobiny presji z zewnątrz, żeby się zmotywować do pracy. To jest w ogóle ciekawe i myślę, że to jest e, interesujące spojrzenie e, na, na to, że tak naprawdę każde doświadczenie może cię czegoś nauczyć i, i z każdej sytuacji możesz coś wynieść. Nawet jeżeli to są studia, z którymi nie będziesz wiązał przyszłości, to czegoś cię nauczą.
Dla mnie to jest bardzo ciekawe z tego względu, że, e, że wiesz, że słuchaczka numer dwa mówiła, że dobra, na tych studiach są główno przedmioty, które mnie nie interesują i to są zapychacze, a dla kogoś innego może to być coś takiego, że o, rzeczywiście to jest coś, co mnie interesuje, albo w jakiś sposób mi się to przydało, bo nie wiem, jak jestem w stanie się nauczyć matematyki, to jestem teraz w stanie się nauczyć wszystkiego, co tylko chciałbym w życiu robić.
Ale to jest też fajne, że y, różnorodność przedmiotów, z jakimi się stykasz na studiach, może ci czasami, nie zawsze, ale czasami może ci pokazać, że jest coś, co interesuje cię dużo bardziej niż oryginalnie na przykład kierunek, który wybrałeś.
Moja wykładowczyni miała właśnie taką sytuację, bo ona studiowała ochronę środowiska i na ochronie środowiska z czapy dali jej przedmiot zarządzania. I jej się to tak spodobało, że skończyła tą ochronę środowiska i poszła na zarządzanie i teraz jest doktorem zarządzania. Więc jakby takie historie też istnieją. A najczęściej to jest takie, że myślisz sobie, ech, po co mi jest, nie wiem, filozofia na zarządzaniu albo jakieś inne przedmioty. No filozofia może się przydać, ale jakieś takie, nie wiem, randomowe rzeczy.
A ty miałaś filozofię?
Miałam.
Tak?
Mhm.
Ej, nie mówiłaś mi. Dowiedziałaś się czegoś ciekawego?
Nie, bo to były takie podstawy podstaw, co w zasadzie się robi, jak jesteś na humanie, więc...
Aha, okej, rozumiem.
No, także to też bardzo ciekawa opinia.
No, zupełnie inna niż te wszystkie historie do tej pory. Ale myślę, że jednak wszystkie te historie łączy to, że no jednak jak rzucasz studia, to to nie jest takie proste dla większości ludzi. I wydaje mi się, że takie doświadczenia y, tych wątpliwości, tej takiej niepewności, co teraz, co dalej, są uniwersalne.
Mhm.
I myślę, że to może dać innym ludziom w takiej samej sytuacji pewien komfort psychiczny, że inni ludzie też tego doświadczali i doświadczają.
I że w każdej sytuacji sobie poradzicie. Że czasami nie wiadomo, dlaczego niektóre rzeczy się dzieją, ale z perspektywy czasu, jak się odwrócisz, to sobie pomyślisz, że w sumie to dobrze.
No, tak jak ta ostatnia historia, że Każde doświadczenie ci czegoś uczy i można z niego coś wynieść.
I myślę, że tym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek.
No, cytat poleci. <laughs>
Jeszcze raz bardzo chcemy podziękować tutaj wszystkim osobom, które wysłały nam swoje historie. Jest nam niezmiernie miło, że chcieliście się z nami nimi podzielić.
Tak, bardzo dziękujemy i mamy nadzieję, że dodadzą otuchy innym słuchaczom, którzy być może zmagają się z takim samym problemem albo będą się z nim zmagać. Więc naprawdę bardzo to doceniamy, jest nam bardzo, bardzo miło.
I pozdrawiamy cieplutko i słyszymy się w następny czwartek.
Oczywiście zachęcamy Was do, do komentowania, jeżeli macie jakieś przemyślenia, zapraszamy, podzielcie się nimi. Ja bardzo lubię czytać komentarze.
Zapraszamy na nasze so- sociale.
Lajkujcie, subskrybujcie, <laughs> kliknijcie w dzwoneczek.
<laughs> Subskrybujcie! Blablabla. <laughs> Dobra, buziaczki, pa pa!
Pa, pa, do usłyszenia!